Te bijące dzwony na prośbę papieża Franciszka i naszego biskupa, też biskupa diecezji, księdza biskupa Romualda Kamińskiego, są naszym znakiem włączenia w tę modlitwę, modlitwę wszystkich chrześcijan, modlitwę nad światem. Mówimy Ojcze Nasz według sugestii papieża Franciszka, zwracając się do Ojca, którego jako wszyscy chrześcijanie chcemy wielbić i otwierać się na Jego miłość miłosierną. I o to miłosierdzie nad światem chcemy razem prosić w komunii ze wszystkimi chrześcijanami w różnych miejscach świata, dzisiaj o 12 połączonych. Wołajmy razem do naszego Ojca w niebie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki wieków.
Amen. Według katolickiej tradycji też w południe modlimy się, zawierzając świat nas samych Maryi. Możemy kontynuować naszą dzisiejszą modlitwę, recytując modlitwę Anioł Pański.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi, z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Cię za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, który zrządziłeś, że za zwiastowaniem anielskim ciałem się stało w żywocie Najświętszej Marii Panny, Słowo Twoje ciałem się stało, pokornie Cię błagamy. Spraw, by wspomagało nas wstawiennictwo Dziewicy, której Boże macierzyństwo głęboko wierzymy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Polecajmy wszystkich zmarłych. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Polecajmy wszystkich chorych, szczególnie tych, którzy walczą z koronawirusem. Polecajmy lekarzy, polecajmy pielęgniarki, wszystkie osoby zaangażowane w różnych służbach, w walce z tą całą pandemią. Maryjo, uzdrowienie chorych, módl się za nami. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pozdrawiamy serdecznie wszystkich, którzy modlili się razem z nami. Przypominamy, że z naszej parafii jest codzienna też transmisja wieczornej modlitwy, codziennej Eucharystii. Jeśli nawet ona będzie celebrowana w bardzo, bardzo małym gronie, to dalej będzie transmitowana, także zapraszamy na 18 do włączenia się w celebrację Eucharystii. Możemy prosić o Boże błogosławieństwo dla nas, dla wszystkich, którzy włączyli się w tę modlitwę razem dzisiaj z nami, ale też dla świata. Prośmy, by Boża łaska ogarnęła nas i cały ten świat. Niech was błogosławi, strzeże, prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.